Cześć, dzisiaj Wam pokażę, co powinno być w klatce królika. Zapraszam. Siano może być albo w płośniku, albo rozsypane po całej klatce, bo tak ma mój królik. Powinno być również jedzonko. Ja to mieszam, dlatego że w tym jest więcej ziaren, a w tym jest więcej smaczków takich, czyli tego zielonego, czerwonego. To są takie smaczki, ja takie nazywam. I ja to mieszam, dlatego że w tym jest więcej i w tym jest więcej, no bo na przykład królik by tego mi nie zjadł, a tego by miał za dużo, więc ja to mieszam i to zboże z smaczkami mam połączone. A tak to mniej więcej wygląda. Żwir powinien być. Kiedyś mój królik miał to rozsypane po całej klatce, pod sianem, ale teraz już, ale odkopywał to, no i teraz już tak nie ma. Żwir ma tylko w toalecie, a tak to ma po całej klatce sianko. Poidełko z wodą, ale woda nie może być prosto z kranu, tylko gotowana, ale nie może też być za gorąca. Można powiedzieć, że musi być letnia. Króliczki mogą mieć również zabawki, jakieś małe przytulanki najlepiej, dlatego że na przykład jakieś z dzwoneczkami, jakieś zabawki się do tego nie nadają. Jak z poprzedniego odcinka się nie nadają, a pluszeczki są fajne. Mój króliczek się tak śmiesznie nimi bawi. No niestety wam tego nie pokażę, bo jeszcze nigdy tego nie nagrałem, a tak to by się przestraszył. No i ja mu dałem takie po prostu moje takie małe przytulanki i się świetnie nimi bawi i się bardzo z nich cieszy. Więc fajnie, żeby króliczek miał takie coś, dlatego że króliczek się z tego bardzo ucieszy. Dzisiejszego odcinka, jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być z nami na bieżąco. Piszcie w komentarzach, co Wasze króliki mają jeszcze w klatce. Może mnie coś zainspiruje. No i na razie, pa!